Siemaneczko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku ze SnowRunnera, a dzisiaj będziemy lecieć, myślę, z odkrywaniem dalszym mapy, bo mamy jeszcze dwa punkty do zrobienia. No i by przydało się je w końcu odkryć, nie? Zawsze to dla nas coś łatwiejszego i lepiej znamy mapę, a na razie to tej mapy znamy tak zaledwie połowę, nawet nie wiem czy jeszcze połowę, bo w sumie tylko tą część bliżej tej zapory, a za zaporą to już niewiele tam mamy do czynienia. Dlatego dzisiaj sobie pojedziemy tym gruchotem tam spróbować to odblokować. Miejmy nadzieję, że się uda i że nie wywrócę się tym nigdzie. Bo jednakowoż no nie jest to jakiś super pojazd, przynajmniej nie w tej wersji. No myślę szczerze, czy go nie ulepszyć i nie dać mu lepszych opon, ale ja wiem. Na pewno z lepszymi oponami by sobie lepiej radził, ale on ma bardzo wysokie zawieszenie i boję się, że będzie się chciał wywracać. No ale znowu ma wyposażenie całkiem niezłe, bo ma sporo tych do naprawy, koła zapasowe i paliwo i tak dalej, nie? I to mnie też ciekawi, czy by nie było warto. I tu mam taki lekki dylemat, czy lepiej w niego inwestować, czy się go może pozbyć. No nie wiem jeszcze, nie wiem, nie wiem. Będę myślał nad tym na pewno. A co zrobię, no to się okaże, myślę. Na razie musimy dojechać bodajże cały czas prosto. Nie wiem, gdzie tam dojadę dokładnie, ale gdzieś dojadę na pewno. Przyczepy i tak nie sprzedam tym, bo tu nie mogę jej zaczepić. Oczywiście uszkodzenia, jakby inaczej. Standardzik. Ale trzeba przyznać, całkiem nieźle się drogi trzymie. Nie ślizga się tak jak tamten Kan Marshall. Bo Marshall to o wiele bardziej się ślizga. Dobra, no na razie musimy cały czas prosto jechać według tej mapy. Nie instrukcji, tylko mapy, chciałem powiedzieć instrukcji. Czemu instrukcja? Nie wiem. Tam jest nasz kanion, gdzie byliśmy ostatnio, bardzo ostry zjazd, a tu chyba już nie byliśmy nigdzie. No nie wiem, pojadę przed siebie, bo szczerze dokładnie mówiąc nawet nie wiem, gdzie jest ta wieża. Ona chyba będzie gdzieś wyżej, ale dokładnie gdzie będzie, to nie mam pojęcia. Raczej jeszcze nie na tym zakręcie, bo to by było zbyt proste, znając życie, ale driftem lecę, o kurde. Dobra, żebym się tylko od barierki nie odbił. Kurde, mówiłem! Byle nie od barierki. Ale żem przywalił, ja pierdzielę. I całe zawieszenie poszło. A w ogóle daleko ja mam do tej wieży? Uuu, daleko. Obym tylko tym gruchotem dojechał. Bo teraz z rozpędem może być dość ciężko. Strasznie go kurde przycisło, nie ma co. Dobrze, że zawieszenie, a nie silnik, bo silnik jakby oberwał i się popsuł tak całkiem krytycznie, no to byłoby ciężko. Zawieszenie jeszcze jakoś da się przeżyć. Choć nie powiem, że będzie łatwo, bo nie będzie.
Bo teraz nasze auto będzie się dosłownie zachowywać jak... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Jak jeżdżący pustak? No będzie trzęsło, to na pewno, to na pewno. Henkiem to podskakuje w każdą stronę. No dobra, jedziemy. Kurde, naprawdę, rzuca jak szalone. Ja pierdzielę. Ja nie mogę z tego Henka trzęsącego się w środku. Po prostu się nie da, nie? To jest zbyt piękne. Jejku. No, dawaj Heniek, jedź. Tu jest jeszcze przyczepa. Jakaś. Z czym? Z czym ty przyczepo jesteś? Jakieś części zapasowe chyba. Ale też nie wiem dokładnie, co to jest. Oj, tu będzie długa wspinaczka, wam powiem. Bardzo długa wspinaczka. Bo ja tu jadę i jadę i drogi nie ubywa. Nawet dokładnie nie wiem, gdzie jesteśmy w sumie teraz. Pamiętam tylko, że tu trzeba było parę razy jechać. To na pewno. Coś mi się kojarzy. Ale no nie pamiętam czemu i po co. Mam nadzieję, że tu nie będzie trzeba drzewa wozić. Oj, bo by mi się nie chciało. Strasznie by mi się nie chciało. Ja tylko mam nadzieję, że ja tam dojadę, nie? Bo ja się boję bez tego zawieszenia, że może być ciężko. I to bardzo. Plus jest taki, że chociaż pod górę już jedziemy, więc będzie chyba już krótsza. A nie, nie będzie jednak taka krótsza. Jednak kawał trasy jeszcze. Pytanie, gdzie jest ta wieża cała obserwacyjna, bo nie mogę jej nawet zauważyć. Obstawiam, że pewnie będzie bliżej szczytu, no ale w którym miejscu to też do końca nie wiem. Dobra, tutaj. A tam wiecie co, tam dojadę tym drugim. Tatrą tam pojedziemy, bo Tatra jest lepiej chyba uzbrojona w większość sprzętu. Plus ma paliwa nieskończoność prawie. No w cudzysłowie nieskończoność, bo ma, ale... Kurde, to taki kawał? Ja pierdzielę. Nie, nie będziemy się tym pchać. Gdyby miał zawieszenie, to tak, ale bez zawieszenia to nie jadę skrótem, nie ma opcji. Ja nie chcę ryzykować, że się tam zawieszę. Aby trzęsło jeszcze bardziej niż po tej drodze. Dobra. No jest kawał drogi, jest. Tutaj to wspinaczka, to jejku. Ja pamiętam, tu się chyba jechało, to no właśnie, jeszcze ta kładka. I z niej nie spaść. W sensie, no tym może nie spadniemy, ale jak się czymś dużym jechało, to potrafiło się nawet zesmyknąć koło któreś. Jejku, jak to skacze. To nie ma zawieszenia, a skacze bardziej jak z tym zawieszeniem. A powinno być na odwrót. Bo skoro teraz zawieszenia nie ma... Nie, przepraszam, będzie skakać, ale no...
A no tak, bo jeszcze bardziej wszystkie dziury nie redukuje. Ale ciekawie skacze. Kurde, Heniek to dzisiaj będzie miał dosyć w tym pojeździe. Dosłownie. Ale koło się telepie, patrzcie. Nie wiedziałem, że tu nawet koła mają tę fizykę, że krzywo jadą. Nie? Nie wiedziałem, że to tak jest. Nie wiem, czy to od uszkodzeń... A, bo uszkodzone są. Chwila. Ale w jaki sposób? Jest flak? Nie, flak nie jest. Ale widocznie jak są koła uszkodzone, to też tak jeżdżą, nie wiem. Nawet nie zauważyłem, kiedy się koła uszkodziły. Czy też wtedy przy tym zderzeniu, czy jak? Jak wiecie, jechałem, nie patrzałem, a tu patrzę, koła też rozwalone. No bo czy to pierwsze to jest flak? Oj, to pierwsze jest chyba flak. No, pierwsze jest flakiem. A, to dlatego. To też przez to nam się tak ciężko jedzie. No dobra, ale gdzie jest ta nasza cała wieża, której musimy szukać? A, już ją przejechałem. O kurde, skubana, widzicie? Już bym ją minął. Gdzie ona się schowała tutaj? Przecież tu aż tyle takich kryjówek nie ma. Gdzie tu była jakaś droga? Bo ja tu drogi tak mijaliśmy niby jakieś, ale... Gdzie tu niby jest ta droga? Co, ja mam po tej górce jechać, czy że co? Ty chyba żartujesz. A nie, jednak chyba tu. Bo tu jakaś niby droga jest. I wieża też. No dobra, spróbujemy tu podjechać. Nie powinno nam się udać wywrócić teraz, bo ciężko będzie się wywrócić, ale bylebyśmy tylko podjechali. Bo z tym zepsutym kołem może być dość ciężko. Ale nam tylko zależy na podjeździe pod górę. My nie chcemy żadnych kłopotów, żadnych problemów, my tylko chcemy podjechać. Elegancko pod górkę sobie wjechać. Jesteśmy coraz to bliżej. Tam była jakaś droga. A ja jadę jakimiś chybdziami. No trudno się mówi. Byleby podjechał. Będę szczęśliwy. Oho, i się zaczynają pierwsze problemy. Na szczęście mamy linkę. Linka nam pomoże. Linka nasz dobry przyjaciel. To na pewno. I teraz tylko pod górę się wdrapać. No ale kurde, no nadal trzy koła są, to powinien móc jechać, a się tak drapie, jakby nie mógł. Ja rozumiem, że flaka mamy, no ale... A żeż kurde, ciężko idzie, ciężko. Ma strasznie ciężko, ale dobra, chyba dojedziemy. Już ten kawałek musimy, no nie ma innej opcji. Choćby nie wiem, co się tam linką wciągnę, jak będzie, <laughs> ale to się przekrzywia, ja cię szkręcę. No ładnie, ładnie tu.
To jest chyba przejazd przez góry. Tak? Przez wąwóz? A tak, tu jest wyspa Drummond. Czy jak to się czyta? Tu też coś jest, ale nie wiem co. Tu mamy sklep z przyczepami, woda wzbiera i coś tam jeszcze. Tu jest modyfikacja, którą też bym chciał wziąć. Ale chwilowo tego nie zrobię, bo nie mogę. Tak zbytnio. Chevroletem daleko już nie dojedziemy, to na pewno. Trzeba by nim zjechać chociaż na drogę potem. Modyfikacja mamy tu od czorta i więcej, bo tu jest jedna, druga, trzecia i gdzieś pewnie jeszcze więcej. Tu mam kolejny samochód, też Chevrolet. Ale on mi się tu nie przyda na razie. No to co, chyba tą Tatrą wychodzi na to będę musiał jechać, nie? No bo tak no, nie mam zbytnio czym, nawet gdybym chciał. A tam jest kawał trasy, więc lepiej chyba Taterką będzie. Bo chcę tę mapę dzisiaj odkryć całkiem, żeby już mieć z nią spokój, nie? No bo no nie wiem, czy jest sens jeszcze teraz tam zostawiać to jedno pole. Lepiej odkryć całą i sobie potem na spokojnie misję robić. Się nie przejmować, że czegoś nie widzimy, bo nie możemy odkryć czy coś. Tam mi pasowało, to tak robiłem, ale tutaj to mi tak już nie pasuje. Zwłaszcza, że połowę misji mam właśnie tam, w tym zakrytym. Cokolwiek tam jest. Bo to są terenówki, terenówki, a to na spokojnie. Naszym byczkiem jedziemy, on ma tak fajnie te światła zrobione na boki, jak byk rogi trochę. Mega mi się podoba. Taki śmieszny, mały samochodzik, ale mocny. Wbrew pozorom. Tylko strasznie wolny. Nie mam co prawda zestawu naprawczego w nim, ale miejmy nadzieję, że się nie przyda. Miejmy nadzieję, że przejadę bez większych komplikacji. Teraz myślę, gdzie ja mam tu skręcić, żeby dobrze wyjechać, bo tu gdzieś się dało w lewo. Tu się da w lewo, tylko czy ja tu przejadę tak tam, gdzie potrzebuję? A nie, tu jest to. To w kolejne lewo. Na kolejne lewo mamy tutaj. I czy ja tu dojadę, mi powiedzcie teraz. No niby dojadę. To mogę tu jechać. Bo my chyba nawet tu musimy gdzieś się doczołgać. Nie będzie, bo my tu jechaliśmy ostatnio tym, nie? Właśnie tym Chevroletem. Miejmy nadzieję, że się tym nie wywrócę, bo to jest ciutkę wywrotne. Co prawda nie tak chyba jak Chevrolet, ale tu są górki, dołki, dziury, pochylne drogi i wszystko inne, co jest możliwe. A nie mam tutaj linki bezpilotej, takiej przy wyłączonym pojeździe, co by się akurat przydało. Ale miejmy nadzieję, że paliwo nas wystarczająco do ziemi dociśnie. Taką mam nadzieję, przynajmniej.
Tu jest straszna jopa. O, ty pytka, ale się boję, żeby tego nie wywrócić. Tu jest strasznie. Bo na dłuższym pojeździe aż tak źle... Nie żartuj, nie żartuj, nie żartuj. Nie żartuj, ty się na kamieniu wypieprzyłeś. Jak on się na kamieniu wywalił? Ale dobrze, że się na boku tylko położył, a nie, że całkiem się na bok wywrócił. O tyle dobrze, że ten wielki kamień tam był, bo byłaby lipa już. No mówię, to jest dobry pojazd, ale też trochę wywrotny, nie ma co. Ale trzeba mu wybaczyć. Nic nie zrobimy. Pojadę tu, bo tam przy farmie no nie ma sensu zbytnio. Tam przez farmę się tłuc, bo tu jest chyba lepsza droga. No mniej więcej. Idealna też nie jest, to na pewno. Tu jest na przykład ciasno, ale tym to przejedziemy. Dużymi jest problem potem. Choć pamiętam, z X-em się tu chyba kiedyś przecisłem jakoś. Nie było to proste, ale się udało. Dobra. Teraz, żeby nie spaść z tych mostków jeszcze. Bo tu już chyba za mostkami nie byliśmy tym Chevroletem, tylko aby do mostków byliśmy. Tak mi się coś kojarzy. No, tu chyba już nie jechaliśmy. Gdzie tu jest droga? Tu? Ale tu są kamienie. Ja tu jadę bardzo pomalutku, żeby nie powywracać tych pojazdów. Bo tu jest tragiczna droga. Ja myślałem, że tu jest nieco lepiej. A nie, że tu mi drzewa wszędzie i kamienie leżą. No mam nadzieję, że dojadę jakoś do celu. Bo on się utopić co prawda nie utopi, bo to jest dobry pojazd offroadowy, ale jak głębokie błoto będzie, to nawet nam nasze napęd 4x4 nie pomoże. No dajesz, dajesz. No i tu też jest taki bardzo przechyły mocne na drodze. W którymś miejscu. Bo już widzę, że tu jest no nie za ciekawie. Przejechać się da tym małym pierdzikiem, ale no będzie zabawy. Gdzieś tu na pewno jest jakaś dziura, coś co nas przechyli. Albo podbije nas, wystarczy na jakiejś dziurze i będzie z głowy. Ale wolałbym się tym nie wywrócić. Bo byłoby kiepsko. Bo tu nie mamy żadnego pojazdu, co by się pociągnąć nim. No widzicie, tutaj górek, tu dołek i tak co chwilę. I to tego wina właśnie.
Dobra, i teraz tu gdzieś pod górkę niby. I co dalej? Gdzie mam jechać? Cały czas chyba przed siebie na razie. A, bo my już dojechaliśmy tutaj do tego. Ej, to my szybko dojechaliśmy wbrew pozorom do tego... Jak to się nazywa? No, bo zapomniałem nazwy. Do tego miejsca odwiertów, o. Tak. Dobra, czy ja tam mam po co wjeżdżać? Przyczepa przyczepą, ja muszę jechać jakoś prosto i tam wjechać, ale kurde jak? Tu jest woda, tam jest woda. To prawda taterka ma wysoko snorkel, bo ma tu nad dachem, ale no... To nas niewiele chwilowo ratuje. Bo tu będzie błoto, coś czuję dość spore. Ja tu mam jakiegoś tira? Mam. Listara mamy, to by dobrze było go zatankować. To wiecie, byśmy chociaż go sobie zatankowali, zanim się nam tamten utopi. Bo może tak być, że się utopi i będzie problem. A wolałbym wyjechać i już mieć, wiecie, jakiś tutaj zapas w razie co. No tę przyczepę bym chętnie zabrał, ale kurde mi naczepa zawadza mocno. Nie wiem, czy ją brać, czy nie. A gdzie to jest wyspa Sherman? Która to? Ja mam ją tu dostarczyć? Na środek nicości? A nie, tu jakieś kamienie są, to pewnie jakaś dróżka jest. No to nieźle. Dobra, to ja wiecie co zrobię tak, odłącz przyczepę. I ja sobie pojadę, zatankuję. Tylko gdzie to stoi ten mój pojazd, ten mój bolid? Tam. Zatankujemy go sobie, tę misję się będzie dało od razu zrobić, jeżeli nam starczy czasu. Zatankuj. A, spompowałem z Tatry zamiast ze zbiornika. No cóż, mówi się trudno. Dobra, na razie niech sobie tu stoi, a my idziemy do Taterki. Tatra. Tatra, Tatra. Zatankuj. Łe, on mieści tego paliwa, kurde, na dwa ziksy. No dobra, i nie wiem, czy tu próbować przejeżdżać gdzieś, czy tam. To niby się powinno dać przejechać, tu nie jest chyba aż takie tragiczne błoto. No dobra, jest. Już czuję, że jest. O kurde, tu jest tragicznie, tragiczne błoto. Trzeba jechać po tym, gdzie wody nie ma mniej więcej. Bo ja się tu utopię i to bez dwóch zdań. Jak ja widzę, jakie tu jest błoto, to ja dziękuję.
No dobra, mamy napęd 4x4, więc musimy jakoś przejechać. Nie ma innej opcji. Mam nadzieję, że damy radę dojechać. Trochę się puszczam w błoto, ale no... Aha, już się zawiesiłem. No to kurde, niezła przygoda. O co ja się zawiesiłem? Co tam jest? Jakiś pinek, kamień, nie wiem. Kamień. Jak nic. A, bo ja do tyłu ciągnę. Co to było? Kamień chyba. Kurde, tu same kamienie. Oj, nie, nie ma co. Tu jakieś same kamienie są. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Bylebyś mi się nie wywrócił teraz. Trzeba od tamtej strony wjechać, wiecie? To będzie trudna misja, bo tu kurde jest ciężko podjechać. To jest dość, trzeba przyznać, miękkie miejsce. W porównaniu tam z tamtymi bagnami, no to te jest no dość, dość tryhardowe. Chyba od drugiej strony pojadę, tam jest może mniejsze błoto, chociaż częściowo. Co prawda mamy w razie co Flistara do uratowania się, ale no cinko to widzę. Bo Flistar no ma co prawda większe i szersze te opony, ale czy sobie poradzi, to też tego nie jestem pewien. Dlatego go zatankowałem, nie? Żeby tutaj Tatrą jak się utopię, no to najwyżej się odratuje jakoś. Czy ja dobrze jadę? To ta wieża jest tak daleko? Ja jeszcze mogę od tamtej strony podjechać w jakiś sposób? Może tam. Może tam lepsza trasa jest. Bo tu wszędzie to się w maliny wpuszczę co najwyżej. <clears throat> Więc spróbujemy sobie tam objechać. A widzicie, tu jakaś wyspa jest na środku, powalone. Wyspa do nicości. No dobra, idzie to mi ta... O kurde. Nie podskakuj. No kurde, jeszcze się wywróci zaraz. Jeszcze kawałek. Gdzie to jest ten przejazd, co mi pokazujesz, gro? Kawał trasy. Ja muszę całe to jezioro objechać. Takie coś. No patrzcie. Ciekawe, czy mi to w ogóle coś da. Czy jadę tu trochę na... Nie na ślepo, bez sensu.
No dobra, idzie mi teraz Groka żeż tu wjechać. Jeszcze? Nie, tu już gdzieś bym teraz musiał odbić. Gdzieś przez te krzaczory. Czyli cokolwiek to jest. Ale tu mi w to jeziorko to nie wjeżdżaj. Albo? W sumie nie wiem. Wieża jest na wprost. Uda mi się tu przecisnąć przez te wszystkie drzewa? Nie. Trzeba jechać tu chyba. Tu jest jeszcze jako tako teren, bo widzę, że się nie topimy tak mocno, ale... No tu już tak kolorowo coś czuję nie będzie. Ej, nie, cicho, na razie nie ma tragedii. O, udało się. Spodziewałem się najgorszego, szczerze powiem. No i co, mamy teraz calusieńką mapę odkrytą i o to mi właśnie chodziło. Ponieważ tu mamy przyczepę, tu mamy kolejną misję, tu mamy jakąś przyczepę. Wszędzie coś mamy. Czy siak na razie byśmy sobie wzięli teraz jeszcze tego flistarka, wycofali nim po tę całą przyczepę i spróbujemy tam przejechać przez tę wodę. Ciekawe, czy nam się uda. Bo to jest coś, co od dawno tego nie jechałem tam i zobaczymy, czy się nie utopię. Chyba nie powinienem, myślę. No, wycofaj tam ładnie do tyłu, wycofaj. Dobra. Tu bym cię miał i do przodu. Tylko jak ja mam tam przejechać? Gdzie tam się jedzie? Gdzieś przez krzaki chyba. Tak pokazuje. Nie wiem, zobaczymy, bo nie jechałem tu jeszcze. Dawno, znaczy nie jechałem, no ale to było bardzo dawno temu. Jak powiem, że nie jechałem, to tak trochę słabo, bo jednakowoż coś tam się jechało kiedyś, jak się w to grało. Ale kiedy to było? Gdzie to ja mam tu niby gdzieś przejechać przez tę górę? Gdzieś koło tych pinków niby. Co prawda, no przejechać się da, ale wykręć się jeszcze z tym. Jak Flistara to tak ściąga, że tragicznie. No ja cały czas kręcę, on się nie chce wykręcić w ogóle. Na pewno to jest tu? Nie wiem. Czy tu, czy nie tu, ale... Gdzieś przejechać i tak trzeba. Bo tu te wredne pinki są, które mnie irytują. Bo tu nie przejadę przez to, bo mi się zaraz któreś koło zahaczy i będzie tyle z naszego przejazdu.
Może się jakoś uda wykręcić, ale nie jest to za proste, to na pewno. <clears throat> Okej, jakoś żeśmy przejechali. Ale jak ja mam tu przejechać, to nie wiem, tu jest woda. Wszędzie. I tylko chyba woda. A nie, jakieś skały są niby, ale... Czy nam się tu uda przejechać tak o? Bo tu jeszcze widzę coś, a tam dalej to już nic nie widzę. Nie wiem, może światło trochę więcej mi rozświetli drogi. Tu coś jest, co prawda. Oby było dobrze. I żebyśmy się tylko nie smyknęli gdzieś. Bo wtedy źle nie będzie, gorzej jak się smykniemy. No i co, jedziesz, panie? Nie jedziesz? Tak drapie, że ledwo jedzie. Ciekawe, czy ta przyczepa jest dość ciężka. Bo w sumie to jest tylko z plandekami, to nie powinna aż tyle ważyć, nie? Tak się na logikę wydaje. Chociaż zależy, co do środka naładowali, więc też to tak nie jest. No, więc jakoś tu myślę, że przejedziemy zaraz. Bez problemu. Dobra, jeszcze kawałek. Tu jest jakaś dziura, ale miejmy nadzieję, że nie wpadniemy za mocno. Nie, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorszy przejazd, że nas będzie znosić. A tu jako tako idzie przejechać, więc jest dobrze. No, ale ciężko ma, nie ma co. Ciężar jednak to jest jakiś sporawy. Tu jest amerykańska flaga. Amerykanie tu byli, jak nic. Dobra. Zaliczy mi, czy muszę... Aha, muszę wciągnąć całą przyczepę. Wiedziałem, że dasz radę. Założyłem się z gośćmi z Husky, byli pewni, że ci się nie uda. No to właśnie wygrałem. Oto twój udział w zysku. No, zawsze jakaś kasa, nie? Na razie ciebie zgaszę. No i zobaczymy, jak to tu teraz wygląda. No jesteśmy na środku niczego. Tu by się przydało wjechać tym flistarem, ale znowu nie mam tej naczepy. Więc dobrze by było się po nią wrócić i gdzieś wrócić się, nie wiem, czy tam do tartaku, czy tam gdziekolwiek. Tu mamy znowu solidne fundamenty, kolejna misja i nie wiem, za co się teraz brać dokładnie. Bo wszędzie jest coś. Pustaki do zalanego domu. O kurde, to jest kawał trasy, ej, widzicie to? Musimy stamtąd tu dojechać. I to w 8 minut. Tu na skróty jazdą to ciężka sprawa. No, to zadanie może być trudne, jak się nie uda. No i cegły. Cegły są już nie dobra, też nie są proste, bo jest kawał trasy. Trzeba jechać pod górkę. Czyli tak jak mówiłem, będzie tu jazdy sporo.
No ale dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście. Zostawcie suba, łapeczkę w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić odcinków oraz jakiś komentarz, jeżeli dotrwaliście do tego momentu wyspa. A przypnę serduszko i tak wam przypnę i bez tego, ale nieważne. Tak czy siak, dzięki, że byliście. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!